Hej, hej! Jak zwykle przechodzimy z gadziuchą wieczorową porą. Jest już po dwudziestej drugiej. Jak widzicie, mój e, kochany, piękny dziecioszek nie zamierza spać. Dlatego mamusia stwierdziła, że może udaje się nagrać e, recenzję książki i odpuść nam nasze winy wydawnictwa Novae Res pani Aleksandry Jonasz. Jest to tom trzeci, a ja dostałam e, książeczkę do recenzji z klubu recenzenta na kanapie kropka p l. I słuchajcie, premiera książeczki była drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I ja mam naprawdę zawsze wielkie szczęście, jeśli chodzi o mm, recenzję książek nie po kolei. Gdyż to jest tom trzeci, ja czytałam jedynkę, dwójkę gdzieś, dżu, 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 nie wiadomo gdzie się zapodziała w międzyczasie. Także no, jest świetnie. Jestem genialna, wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ale wracając do treści, to powiem Wam, że no, w tej serii nie ma jak czytać je po kolei, naprawdę. Teraz jestem z tego w stu procentach pewna. Przez moją wpadkę ominęła mnie największa akcja, jednak powiem Wam, że e, nawet w tej części nikt tutaj nie spoczywa na laurach. Do tego Rosalie ma coraz częstsze wizje, które przeplatają dwa wątki. Tak, w jednym chodzi o wypadek śmiertelny jej męża, a w drugiej jakby wciela się w doznanie osoby, która za moment umrze. Widzi wszystko jej oczami i jest to oznakowane nawet innym drukiem, byśmy nie pomylili tego w ogóle z treścią. I tak, te wizje przychodzą do niej nagle i niekiedy bywa, że może przez nie nawet stracić życie. Zresztą już raz jej przyjaciel ją uratował, no praktycznie zdążył w ostatniej chwili. Najgorsze jest to, że ona nie ma wpływu na czas ani miejsce, w którym się one właśnie uaktywniają. To powoduje, że tylko coraz gorzej jest jej oddzielić je od rzeczywistości. I tak, jej przyjaciel zresztą sam też zmaga się ze swoimi demonami. Autorka wykreowała tutaj dosyć trudne postacie, no lecz nie sposób przez to tak jakby odwrócić się od tej treści, bo tak, wątki, gdzie występują paranormalne zdolności, są bardzo moimi ulubionymi. Ja je wprost po prostu ubóstwiam, gdyż mogę obserwować ich zachowania względem innych osób. Są detektywami, więc po części zachowują się jak zwierzęta łowne. Wierzą, że złapią mordercę, a są na tyle przekonujący, że my naprawdę im tutaj wierzymy. Nawet nie mamy wątpliwości, że coś może pójść nie tak. Lecz czy faktycznie to prawda? Czy obracając się w ich kręgu, sami możemy dogłębnie zinterpretować ich wiedzę? I tak podczas wizji ofiary naprawdę cierpią, a to, co nam przedstawia, wywołuje również nasz ból. Uwierzcie mi, że ja czułam to, co ona tam dosłownie przeżywała. To książka, którą się mocno przeżywa i w której biernie się uczestniczy.
Wiemy, że bardzo się liczy tutaj czas, którego detektywi no nie mają zbyt wiele. Bardzo podobało mi się to, że choć część pierwszą czytałam <clears throat> rok temu, to tutaj już po dwóch stronach dosłownie wszystko sobie przypomniałam. Czytałam, wiecie, kiedyś podobną serię, yy, nazywała się Na Drozdy, która również poruszała wątki paranormalne. I tamta seria bardzo mi się podobała, dlatego ta jest do niej bardzo podobna i tym bardziej ją po prostu ubóstwiam. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak no doczytać tą część drugą, gdyż w tej części trzeciej czasem było coś przedstawione jakby wrócenie do czegoś, czego nie było, czyli podejrzewam, że to było w części drugiej, więc na sto procent trzeba czytać je po kolei. Także mam nadzieję, że jakiś święty Mikołaj może mi przyniesie dwójkę, bo z całej serii z pewnością byłabym zachwycona. Nie Gaciuś? Ty też byłbyś, <laughs> byłbyś zachwycony. Cimaj Gusinek. Bawimy się tutaj. Tak, mamusi udało się nagrać recenzję. Naprawdę, świetna książka, aż się dziwię, że jest wydana, można by powiedzieć, że w tak długim czasie, no bo mówię, tam to była prawie równy rok temu, odkąd czytałam jedynkę. No w międzyczasie gdzieś powstała dwójka, teraz jest trójka, aczkolwiek też no w listopadzie, czyli już też jakiś czas temu. Ciekawe, czy będą kolejne serie, czy będą kolejne pozycje, bo naprawdę warto czytać pióra autorki. Jest świetne, a najbardziej właśnie podoba mi się ten wątek paranormalności, gdzie po prostu go ubóstwiam. Nie Gaciuś? Ubóstwiamy go, tak, ubóstwiamy. Dobra, żegnamy się z Wami. Mam nadzieję, że Wy smacznie sobie idziecie spać, albo że już śpicie. No mi takie rzeczy nie są, jak widać, dane. Może znowu o pierwszej uśniemy, prawda? Na całe pół godziny, a co tam? <laughs> Okej, żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!